Znasz to? Zostały ostatnie 3 miejsca, albo ten PDF dostępny jest tylko do piątku. W sumie wiesz, że to może być trik, ale to działa i to bardzo dobrze, bo to nie jest tylko zagrywka marketingowa. To efekt niedostępności, jeden z najsilniejszych bodźców, jakie zna nasz mózg. Dlaczego? Bo to, co rzadkie, postrzegamy jako cenniejsze. I to nie jest tylko teoria. Badania pokazują, że produkty z ograniczoną dostępnością są oceniane jako bardziej pożądane i wartościowe. Ale w B2B trzeba to robić subtelnie. Nie można pisać kup teraz, bo jutro zniknie. Tylko warto napisać to w ten sposób, że prowadzę tylko 2 demo tygodniowo, mam wolne terminy w czwartek i piątek. Albo niekoniecznie fajnie będzie mówić zniżka tylko do końca dnia, no bo co, wtedy zmienia się wartość usługi następnego? Warto zapowiedzieć, że zamykamy zapisy w piątek, bo startuje nowa grupa. Kto robi to super? Jakub Biel. Jego kursy mają konkretne okno sprzedażowe i jeśli się nie zdąży, to koniec, trzeba czekać rok na kolejny kurs. I to nie zniechęca, to naprawdę napędza sprzedaż, bo klient nie myśli, a może kiedyś, tylko myśli, nie mogę tego stracić. Ludzie nie lubią tracić. A jak ty możesz to wykorzystać bez manipulacji i z klasą? Daj znać w komentarzu, kiedy ostatnio kupiłeś coś tylko dlatego, że miało limit czasowy.